Skoro oglądasz ten film i znajduje się on na YouTubie, oznacza to, że kontynuuję serię z jadowitymi stworzeniami. I nic mnie nie ugryzło. Omawiany w dzisiejszym materiale gatunek, co prawda nie znajduje się na liście CITES, ale jest silnie jadowity i samo użądlenie przez ofiary porównywalne jest do postrzału z broni palnej lub wbijania rozżarzonego do czerwoności noża wprost do ciała. W całym tym filmie będziecie widzieć tylko mnie, ten stół oraz mrówki pociskowe. Mrówki to malutcy architekci natury, prowadzący swoje społeczeństwa w podziemnych metropoliach. Są prawdziwymi mistrzami współpracy i determinacji. Wyposażone w drobne ciała, które zdają się być stworzone z myślą o pracy, mrówki tworzą niewiarygodnie zorganizowane społeczeństwa, gdzie każda jednostka odgrywa kluczową rolę. Wielka kolonia mrówek to jak miasto, w którym każdy osobnik jest jakimś rodzajem pracownika, wykonującego wyjątkowo skomplikowane zadania. Właściwie można by je porównać do precyzyjnie zsynchronizowanego zegarka, gdzie tysiące trybików i mechanizmów działają ze sobą w pełnej harmonii. Te niewielkie istoty są w stanie przenieść znacznie cięższe od siebie przedmioty, tworząc nawet żywe mosty, by przetransportować je do gniazda. Najlepiej oczywiście mrówki jest obserwować z daleka i ich nie drażnić, bo w tych małych ciałach znajdują się prawdziwi żołnierze, gotowi do obrony gniazda za wszelką cenę. Gryzienie mrówki jest jednym z najbardziej charakterystycznych i unikalnych aspektów ich zachowania. Chociaż są to małe stworzenia, ich gryzienie jest zaskakująco silne i precyzyjne. Gdy mrówka decyduje się zaatakować, jej żuwaczki zaczynają pracować w błyskawicznym tempie. Te niewielkie, ale potężne narzędzia są jak małe cążki z ostro zakończonymi końcami, gotowe do przecięcia i zaciskania. Gryzienie mrówki jest krótkie i intensywne. Gryząca mrówka ma zdolność do wywierania dużej siły w stosunkowo niewielkim obszarze. Właśnie to sprawia, że jej gryzienie może być dość bolesne, zwłaszcza jeśli zostaniesz dotknięty przez większą grupę mrówek jednocześnie. Gryzieniu często towarzyszy wydzielanie kwasu mrówkowego, substancji, która dodatkowo podrażnia skórę i wywołuje uczucie pieczenia. Niektóre mrówki posiadają żądło i są bardziej skłonne do ataków obronnych, podczas gdy inne mogą polegać na całkowicie innych mechanizmach obronnych lub strategiach, takich jak odstraszające substancje chemiczne wydzielane z ich ciał. Dzisiaj przedstawię Wam prawdziwego szermierza, posługującego się swoim żądłem w sposób doskonały i niezwykle skuteczny. Mrówka pociskowa, czyli paraponera clavata, to gatunek mrówki zwany również jako dwudziestoczterogodzinna mrówka, ze względu na czas, w jakim może trwać ból po jej ukąszeniu. Jest to jedna z największych mrówek na świecie, występująca w lasach deszczowych Ameryki Środkowej i Południowej, a jej ugryzienie uważane jest za jedno z najbardziej bolesnych ukąszeń na świecie. Do obsługi mrówki posiadam specjalną pensetę.
która nie wyrządzi mrówce krzywdy, a mnie chroni przed ugryzieniem. Jeśli jednak by się tak stało, w pogotowiu oczywiście mam adrenalinę, którą jak aplikować pokazywałem w odcinku z czarną wdową oraz dodatkowo pompkę ssącą do usuwania jadu.
Aby usunąć jad za pomocą pompki, należy otworzyć zestaw i wyjąć urządzenie z opakowania, dobrać odpowiednią końcówkę, wysunąć tłok, przyłożyć końcówkę urządzenia do miejsca ukąszenia, całkowicie wsunąć tłok. Poczekać, aż jad zostanie w całości wyssany i wezwać pierwszą pomoc.
Bullet ant jest jednym z największych gatunków mrówek na świecie. Dorosłe osiągają długość od jednego nawet do trzech centymetrów. Co ciekawe, królowa jest niewiele większa od robotnic i nie wyróżnia się aż tak bardzo na ich tle. Ciało mrówki jest wydłużone i smukłe. Posiada dobrze zdefiniowaną płeć, tułów oraz odwłok. Mrówki pociskowe mają charakterystyczne ubarwienie. Ich ciała są czarne lub ciemnobrązowe, ale na przedpleczu, czyli grzbiecie tułowia, mają czerwone plamy. Głowa tej mrówki jest ogromna w porównaniu do reszty ciała. Posiadają duże widoczne oczy oraz czułki, które pomagają w komunikacji feromonami oraz w odbieraniu bodźców z otoczenia. Czułki mrówki pociskowej są wydłużone i mają segmentowaną strukturę. Stanowią nadzór narządu zmysłowego, pomagając mrówkom w komunikacji i orientacji w środowisku. Ta mrówka ma również potężne szczęki i głaszczki, które pomagają przy pobieraniu pokarmu. Odwłok jest okrągły i gładki, choć może mieć pewne struktury, takie jak ostrogi czy kolce, które mogą pełnić różne funkcje, na przykład obronne. Ta mrówka jest słynna przede wszystkim z najbardziej bolesnych ukąszeń, ale to za sprawą ogromnego żądła na końcu odwłoku. Mrówki kąszą nie szczękami, a odwłokiem, tak jak osa. Szczęki służą im akurat do podtrzymywania się. Mrówka chwyta nimi skórę, po czym zawija odwłok pod siebie, wbijając żądła. Mrowisko mrówki pociskowej wygląda dość charakterystycznie i może mieć różne rozmiary w zależności od wieku kolonii i warunków środowiskowych. Mrowiska mogą mieć średnicę od kilku centymetrów do ponad nawet metra. Starsze oraz większe kolonie mogą mieć bardziej skomplikowaną budowę mrowiska. Kształtem mrowisko zbudowane przez bullet ant przypominają stożek lub po prostu kopiec. Mrowisko jest zwykle wyższe niż szersze. Mrówki pociskowe budują swoje mrowiska z roślinnych materiałów, takich na przykład jak liście, gałęzie i inne fragmenty roślinne. Wejścia do mrowiska zazwyczaj są strzeżone przez wyznaczone do tego zadania mrówki. Dom tych mrówek najczęściej znajduje się na ziemi wśród korzeni drzew lub w gęstym runie lasów tropikalnych. A propos tej mrówki, bardzo warto wspomnieć jedno nazwisko, a mianowicie Justin Schmidt. To znany amerykański entomolog, badacz owadów błonnoskrzydłowych oraz autor tak zwanej skali bólu Schmidta. Pracując w Instytucie Badawczym w Arizonie, Schmidt jest znany ze swoich badawczych eksploracji, podczas których celowo daje się ukąsić różnym gatunkom owadów, W celu porównania skali bólu. Schmidt opisał ukłucie mrówki pociskowej jako jedno z najbardziej bolesnych doznań, które dotychczas znosił. Jego osobisty przypadek podczas ukąszeń zaklasyfikował jako jedno z najbardziej bolesnych ukąszeń w świecie owadów według jego skali, czyli skali bólu Schmidta. W ramach tej skali ukłucie Bullet Ant otrzymało najwyższą ocenę. Justin porównał to użądlenie do, i tutaj uwaga, macie cytat, chodzenia po płonącym węglu drzewnym z trzycalowymi gwoździami wbitymi w piętę. W niektórych kulturach lokalnych, szczególnie w niektórych społecznościach tubylczych w Ameryce Środkowej i Południowej, mrówki te bywały wykorzystywane w obrzędach inicjacyjnych i rytuałach. W niektórych społecznościach amazońskich młodzi mężczyźni kiedyś byli zmuszani do przechodzenia przez rytuał ukąszenia właśnie tymi mrówkami, aby osiągnąć w plemieniu dorosłość. I kultywowane to jest do dnia dzisiejszego. W rytuale młodzi ludzie muszą nałożyć rękawice najeżone mrówkami pociskowymi, co skutkuje bolesnymi użądleniami i potwornym bólem. Wykorzystanie mrówki pociskowej w tych rytuałach ma na celu podkreślenie wartości, siły i determinacji młodych dorastających mężczyzn. W takiej sytuacji mrówki pociskowe są często wabione na rękawice z liści palmowych lub innego materiału, które są następnie noszone na rękach przez osobę przechodzącą przez rytuał. Osoba występująca w rytuale musi wytrzymać ból wywołany ukłuciami tych mrówek. Przejście rytuału ukąszenia mrówkami symbolizuje przemianę z chłopca w mężczyznę. Mrówki na początku są odurzane i nawlekane na wielkie rękawice żądłami do wewnątrz, a następnie rozwścieczane, tak żeby pobudzić ich agresję. Mimo że są to mrówki, które zadają najsilniejszy ból, to nie są aż tak agresywne, ale za to bardzo zaciekle walczą w obronie gniazda. Potrafią wydawać z siebie szeleszczące dźwięki i żądlić bez opamiętania. Ale jak to jest możliwe, że tak małe zwierzątko potrafi zadać tyle bólu? Jad mrówki pociskowej atakuje komórki nerwowe, a mianowicie ich kanały sodowe, które otwierają się lub zamykają na krótko, odpowiadając na bodziec. Toksyny w jadzie mrówki pociskowej łączą się z kanałami sodowymi i doprowadzają do tego, że kanały otwierają się częściej lub pozostają otwarte, co doprowadza do potężnego, długotrwałego bólu. Ponoć mrówki same w sobie nie są agresywne i żądlą, tylko w przypadku, gdy poczują się zagrożone, bądź w formie obrony. Szczerze mówiąc, we mnie jakiegoś ogromnego lęku nie wywołują, aczkolwiek staram się tutaj z nimi w interakcję nie wchodzić. Raczej nie chciałbym być użądlony w taki sposób, by przez dwadzieścia cztery godziny zwijać się z bólu. Aczkolwiek chodzi tutaj po pensecie mega spokojnie, aż chce się ją wziąć na rękę. Jej wielkość tylko troszkę przeraża. Doskonale zdaję sobie sprawę, że wystarczy zupełnie jedno pojedyncze ukąszenie tej mrówki, by doprowadzić mnie do stanu, w którym zacznę płakać jak dziecko i bardzo szybko prawdopodobnie trafię do szpitala. Natomiast również zdaję sobie sprawę z tego, że mrówka ta nie użyje swojego żądła, dopóki nie poczuje się zagrożona i kiedy nie będę chciał jej zrobić krzywdy.
Przejdź na drugą łapkę. Używa żądła tylko wtedy, jeżeli wyczuje zagrożenie. Jeżeli chciałbym ją przygnieść, skrzywdzić i zrobić jej coś złego. Nie ukrywam, że stresuję się strasznie, bo mam na sobie najbardziej bolesne w jadzie stworzenie na tej ziemi. Chodzi, bada mnie cały czas. Założenia mrówki są łagodne i same nie atakują, więc póki ja jej nie docisnę, nie skrzywdzę, nie wywołam stanu, by się broniła, powinienem być bezpieczny. Przynajmniej taka jest teoria. Wracamy, koleżanko. A jak to jest z hodowlą ich w domu? Ten gatunek jest bardzo ciężko dostępny. Ceny królowej zaczynają się od dwóch tysięcy złotych i jest niemalże niedostępna w Polsce. Jest bardzo wymagającą mrówką. Formikarium wystarczy standardowe, z areną. Jest ich kilka rodzajów. Do tropikalnych mrówek najlepiej wybrać formikarium gipsowe, które dłużej zachowuje prawidłową wilgotność, a jeszcze lepiej, jeśli byłby to pianobeton lub beton komórkowy. Przy tak dużych mrówkach warto wybrać te z większymi komorami, aby królowa mogła się swobodnie poruszać. Formikarium można też podzielić na części, gdzie jest już zabudowana ścianka, i naturalne, gdzie mrówki same będą budować tunele. Najbardziej popularne są oczywiście te pierwsze. Niestety w tych naturalnych istnieje ryzyko zasypywania się tuneli czy namnożenia nieproszonych gości. Wilgotność jak na owady musi być dość wysoka, na arenie około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, a w gnieździe nawet do osiemdziesięciu procent. Zakres temperatur jest dość szeroki, bo sięga od dwudziestu nawet do dwudziestu ośmiu stopni. Mrówki te karmimy owadami, ale w diecie powinien znaleźć się też miód, owoce i warzywa. Mrówka pociskowa nie jest dla każdego. Hodowanie tego gatunku należy zostawić komuś na eksperckim poziomie. Obsługa jest bardzo niebezpieczna, a ich jad może wywołać wstrząs anafilaktyczny. Są niezwykle ciekawe, ale zdecydowanie nie warto ryzykować i trzymać je w domu, zwłaszcza przez niedoświadczone albo średnio doświadczone osoby. Zdarza się, że nawet doświadczonym hodowcom ciężko rozkręcić i utrzymać przy życiu kolonię, która rośnie bardzo wolno. A jeśli dzisiejszy materiał Wam się podobał, koniecznie dajcie łapę do góry i zasubskrybujcie ten kanał. Takich materiałów będzie oczywiście więcej. Zapraszam Was również na Instagrama Kamil in Travel, gdzie specjalnie dla Was wlatuję teraz zdjęcie tej mrówki w makro. Według mnie wyszło sztos. Dzisiaj to było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona i cześć.